Z zajęć numer pięć. Część druga. Zajmiemy się przypisywaniem danego koloru, ewentualnie faktury do danego obiektu. Po pierwsze, co musimy zrobić? Musimy zaznaczyć interesujące nas elementy okna w tym przypadku. Zaznaczymy te trzy elementy. H unselect. Za pomocą narzędzia Attach będziemy je łączyli. Oczywiście e, wciśnięty Ctrl, żeby zaznaczyć ich więcej. Oczywiście tu odznaczę i udowadniam, że wszystkie elementy się połączyły. Ctrl Z, niech wrócą na swoje miejsce. I teraz każde okno posiada jeszcze szybę. Szybę będziemy przekopiowywali z okna na boku. Oczywiście za pomocą narzędzia Edit, Klony. Jeżeli będziemy mieli zaznaczoną tą opcję, no pasuje ją zmienić na copy. Czemu? Ponieważ jeżeli oryginał skopiujemy za pomocą tego elementu, to znaczy, że modyfikując kopię, modyfikujemy oryginał i wszystkie powiązane z tym elementy. Dlatego my klikamy tylko kopiuj, klikamy OK, przesuwamy tu jak nam pasuje, wracamy do ustawień, ustawiamy poligony, usuwamy niepotrzebne poligony. Jeżeli szyba nam odstaje, że nie widać ram okna, co należy zrobić? Zaznaczamy szybę i oczywiście cofniemy ją kawałek. Co dalej? Oczywiście będziemy musieli zaznaczyć elementy i zaznaczamy to oraz to, Hide Unselect i ponownie łączymy ze sobą. Te samo narzędzie, Ctrl, OK, jest połączone. Co teraz? Teraz, żeby zmodyfikować to jakkolwiek, potrzebujemy wrócić na górę, elementy, no i klikam po kolei ten element, ten element oraz ten element. I będziemy przypisywali teraz elementom I D. O co chodzi z I D będę wytłumaczał, wytłumaczył później, ale po prostu na razie przypiszemy. Tu jedynka, tu dwójka. Tyle nam na razie wystarczy informacji. Yy, ok, kontynuując, potrzebujemy teraz kliknąć M. Powinno wyskoczyć nam takie okno. Jeżeli nie wyskoczy to okno, klikamy z tego okna, klikamy Modest, pierwsza opcja i wyskakuje nam okno, które nas interesuje. Tutaj, jako że zajmujemy się oknem, piszemy okno.
Po prostu, żeby ułatwić nam szukanie później w wszystkich materiałach, które będziemy tworzyli. Klikam material, multi-sub-object, klikamy OK. Nie, te opcje na razie nas nie interesują, klikamy po prostu OK. Tutaj wszystkie dziesięć elementów składa się na tą kulkę, dlatego musimy zmienić set number na jeden. Klikam OK. No i oczywiście będziemy pobierali materiały. Klikam to. Szukam czegoś takiego jak bitmap. Klikamy OK. Pobieramy interesujący nas element. No i posiadamy tą kulkę. Co dalej? Dalej wracam po prostu do okna. Posiadamy już ten element oraz będziemy posiada-, e, potrzebowali elementu, który będzie szybą, czyli dodajemy e, do kulki kolejny jakby element. Szukamy czegoś, co jest najbliższe kolorystyce szkła. Chyba takie będzie odpowiednie. Ok. I teraz, żeby przenieść y, tą kolorystykę na okno, co potrzebujemy zrobić? Po prostu mamy zaznaczone okno, klikamy, żeby nam dodało elementy. Teoretycznie nie widać jeszcze, żeby coś się stało, ale spokojnie. Szukamy w modyfikacjach U W, U W W map, klikamy OK. I tutaj bardzo ważnym elementem jest, żeby zaznaczyć box. Czemu? Później wytłumaczę. Przechodzimy do Edit Poly, zaznaczamy poszczególne elementy i przechodzimy jakby do okna jeszcze. Ok, jak widać faktura już nam się naniosła jakaś. Co jeżeli słoje będą się układały nam wszystkie w jedną stronę zamiast tu, w tą, tu, w tą? Właśnie po to zaznaczyliśmy boxa, żebyśmy mogli teraz modyfikować to. Po pierwsze, przechodzimy do U W. To możemy już zamknąć, na razie nie będzie nas interesował. Tu słoje nam się układają poprawnie, tu zakładam, że nie, nie będą się układały poprawnie. Aha, nawet nie widać moim A. Dobra, układają mi się poprawnie, ale i to wam pokażę, o co chodzi. Kopiujemy. Ok, jest skopiowane. Teraz musimy... Jest. Ok, mamy jeszcze dwie, dwa elementy zrobione. Teraz zaznaczamy poligony.
I teraz zaznaczamy interesujący nas poligon, oczywiście z kontrolem, jeżeli potrzebujemy doznaczyć, z altem, jeżeli potrzebujemy odznaczyć. To jest bardzo ważne. Teraz klikamy oczywiście pastę, bo wklejamy to U W map. I co dalej? Dalej gizmo. To takie narzędko, które pozwoli nam obracać, rotować element, nasz podkład. I rotacja. Za pomocą rotacji będziemy teraz obracali słoje. Jak widać, już tam się trochę obróciły. O, całkiem się wyobracały. Ok, jeżeli uznamy, że już nam odpowiada słoje, a jak widać, tak trochę pod skosem je zrobiłem, ale to kwestia poprawnego ułożenia. No to odznaczamy Unfill All i teraz będziemy mogli kopiować wszystkie okna i wklejać je w następne i po prostu modyfikować. Oczywiście za pomocą edit, clone i clone. Ok, no to w sumie tylko tyle na tyle w tym materiale. Dzięki. Koniec.